Jeszcze zima nie powiedziała ostatniego słowa. To było do przewidzenia. Wczoraj było tak zimno, taki mroźny wiatr. Radykalna zmiana pogody i mamy śnieg, kochani, i mamy śnieg. Dobrze, jedziemy do pracy. Adusia jeszcze dzisiaj zostaje w domu, jutro jadę z nią na wycieczkę. Jaka ładna pogoda dzisiaj. Dzisiaj jest wyjątkowy dzień. A jaki to dzień, Adusiu?
Bo jest wycieczka.
Tak, jedziemy z Adusią na wycieczkę do Oceaniki. To jest, wiecie co, gdzieś za, to za, gdzieś za Kielcami, z tego co kojarzę, i patrzyłam na mapę.
Do akwarium.
Specjalnie dzisiaj sobie wzięłam dzień urlopu, żeby pojechać z Adusią. Tak?
Tak.
Tak. E, wczoraj było bardzo zimno. Dzisiaj też jest zimno, ale dzisiaj chociaż jest słonko. Jest mróz minus sześć stopni u nas. Dzisiaj rano patrzyłam. E, wyszykowałyśmy się, przygotowałyśmy się, nawet jesteśmy piętnaście minut wcześniej niż powinniśmy być, tak? Jak się coś uda nagrać, to nagram.
No a już y, mamo.
Wiadomo, chcę nagrać tak, żeby nikogo nie, przypadkowego nie nagrać, żebyście mogli cokolwiek zobaczyć, ale żeby nie narażać czyjejś prywatności.
Mamo. Mama.
Co?
A oni już poszli do szkoły.
Dobrze, dobrze, tak ma być, córciu. Bo niektóre dzieci y, idą do szkoły, bo nie jadą wszyscy z mamusiami.
Czemu?
Rozumiesz? Tak? No. I myślicie, że Ada chce ze mną siedzieć? W autobusie nie chce. Także będę skazana siedzieć sama albo z jakąś inną osobą. I jesteśmy, kochani, na miejscu Oceanika. Bardzo ładny kompleks, nie tylko chyba wewnątrz, tylko też na zewnątrz. Zobaczcie, mnóstwo różnych dziwnych atrakcji. Nie miałam zielonego pojęcia, że tak niedaleko nas są takie fajne tereny i w ogóle taki super kompleks, który można odwiedzić latem i korzystać też na zewnątrz. Boże, idę, bo jest zimno, a nie mam kurtki.
Whoa, whoa, whoa.
Były też warsztaty, warsztaty, na których robiły dzieci akwarium. Zobaczcie, muszelki z makaronu i rybka. Cudnie. Zobaczcie, zachód słońca. Już mamy prawie, prawie noc, wieczór. Chciałam Wam też pokazać, że przyjechały do nas dzisiaj pustaki i przyjechały do nas bloczki. Sprawa pokoju bardzo szybko postępuje. Mamy też zalany strop, nie strop, fundament. Mylę sobie zawsze to, zobaczcie, fundament wylany. To, co będzie powiększone, właśnie to pomieszczenie pokojowe. I kolejna paleta pustaków. Idę do kurek, zobaczcie, już się u nich świeci. Zamknę na noc, żeby się nic złego nie wydarzyło. Wiecie, lis albo coś. U mojej mamy często te lisy były. Ja tutaj nie zaobserwowałam takiej sytuacji. A ja, kochani, oprócz tego, że dzisiaj miałam wolne i byłam z Adusią na wycieczce, na której było super, na pewno chwilę wcześniej widzieliście przebitki właśnie z tej wycieczki. Wiadomo, musiałam uważać, żeby nikogo nie nagrać. Wiecie, tylko rybki, rybki i to, co nas najbardziej interesuje. Ja wyszłam sobie teraz na zewnątrz. Auć! Chcę wyrzucić śmieci, bo mam sporo. Trochę sprzątania. Przygotowywałam dla Was też stroiki wielkanocne. Dwa mam już gotowe, to jeszcze dwa. I finisz, kochani, słuchajcie, za tydzień jest Wielkanoc, a ja jestem w proszku, ale już stroiki prawie mam. E, jedyne, co mi zostało, to posprzątać w domu, ale tak sobie jakoś rozplanowałam, że sobota, poniedziałek, wtorek, środa to będzie sprzątanie, czwartek, piątek na przygotowanie różnych tam ciast i potraw. No i oczywiście systematyczne nagrywanie Wam vlogów, bo to jest przecież najważniejsze, żebyście wiedzieli, co się u nas dzieje i żebyśmy razem przeżywali ten okres, matko. Tak.
Wielkanocy. Zimno, bardzo zimno, ale <clears throat> troszkę lepiej niż wczoraj, bo wczoraj to było drakońsko. Słuchajcie, buty zimowe, przeprosiłam się z butami, przeprosiłam się z kurtką zimową. No i tak to, słuchajcie, tak kurki zamknięte, to jest ogarnięte, kosz jest wypróżniony, możemy wracać do domu. Skoro już wieczór, tak na kolację zrobimy tak na szybko. Dosłownie parę takich placuszków widziałam dzisiaj na TikToku. Przepis, mam nadzieję, że będzie smaczne. Twarożek domowy, grani naturalny dodaję. Tutaj jest około sto pięćdziesiąt gram. Tam w przepisie był serek waniliowy. Mam nadzieję, że jedno z drugim się nie pogryzie i się nie pogniewa, że nie biorę homogenizowanego, tylko właśnie taki naturalny. Mam tutaj pół łyżeczki proszku do pieczenia, jedno jajko i pół szklanki mąki. I co? I mieszamy wszystkie te składniki. Jeszcze dodam tutaj łyżkę cukru, ponieważ mój serek nie jest słodzony, a waniliowy homogenizowany i przeważnie jest słodzony.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
Zobaczcie, moi drodzy, otynkowane. Szyby już są. Dach jest już gotowy. Lada chwila e, będą otwierać ten nasz kompleks tutaj e, różnych sklepów. E, Z tego co wiem, to już są, już są tak jakby rekrutacje. E, Można składać C V właśnie do pracy. E, Najprawdopodobniej Media Expert, Pepco, nie wiem co jeszcze. Jeżeli chodzi natomiast o mrówkę, to już też prawie, a że prawie jest gotowa.
A ja się witam z Wami bardzo serdecznie, kochani. Dzisiaj jest czwartek. Jesteśmy pod Biedronką. Weszłam na sekundę, potrzebowałam kilku rzeczy i o dziwo nie spożywczych, e, tylko takich do, dekora- do dekoracji na Wielkanoc. E, kochani, kupiłam też, zaraz Wam pokażę, chlebek, e, takie obwarzanki z makiem i z sezamem. Kupiłam też stokrotki świeże, bo już są oczywiście również jako dekoracja na Wielkanoc. Później przesadzę w ziemię, na podwórko, do ogródka, niech sobie rosną. Te y, stokrotki, które wsadziłam w tamtym roku, przepięknie się przezimowały. Słuchajcie, już teraz zaczynają kwitnąć i jeszcze do tego y, roz, y, rozsiały się, jest ich znacznie więcej, taka cała kupa po prostu y, stokrotek mi urosła. Wiadomo, że to są stokrotki troszkę mniejsze niż takie, wiecie, jak się kupi w doniczce, ale fajnie, bo są i cieszą moje oko. Zobaczcie, kupiłam dwa chlebki, pewnie jeden zamrożę i takie obwarzanki. Zobaczcie, jakie fajne. Na kolację można zjeść z kakao, czy też kawą zbożową. Kupiłam też sobie bułkę tartą, bo mi się skończyła. Natomiast tutaj mam, zobaczcie, moje stokrotki. Są białe i różowe i takie właśnie potrzebuję. Niedrogo, po dwa pięćdziesiąt, także w sumie taka sama cena jak w tamtym roku. Także fajnie, że udało mi się upolować. Mam cztery takie i cztery różowe. Kurki mają wychodne. Kurki mają wychodne. Muszę je chwilę przypilnować, żeby nie wyszły mi na kostkę, bo wiecie, wyjdą na kostkę, to niekoniecznie później sprzątać po nich. Jestem już w domu. Nagrałam dla Was jeden kolejny stroik wielkanocny właśnie z tymi stokrotkami. Adusia jest też w domu. Coś nie mam powera, żeby sprzątać w domu na Wielkanoc, ale zbieram się powoli. Jakiś plan zrobiłam. Również zrobiłam sobie plan zakupów. Co będę chciała przygotować, czego mi brakuje, czego nie mam, co mam. I wychodzi na to, że jest spora lista właśnie spożywcza. Chciałabym też jeszcze kupić jakieś dwie kostki, takie wiecie, do W C. Może brew albo coś takiego. Asio, kurki, Asio, już do siebie, do siebie. No i powoli, słuchajcie, święta, święta i po świętach, więc na pewno nie będzie to z takim ogromnym rozmachem jak na Boże Narodzenie. Ale Wielkanoc również trzeba uczcić. Kupiłam dzisiaj też w Biedronce przepiękne takie foremki na jajka. Na przykład jajko ugotowane i wkładamy do tego właśnie, do tego pojemniczka na jajko. Nie wiem, jak się to fachowo nazywa. I ja to wykorzystam jako Pojemniczek na sól i chrzan do koszyczka. Przepiękne, różne kolory były. Były żółte, były zielone, były białe całkiem. Były też białe ze złotym paseczkiem i właśnie taki wybrałam. E, także już ten temat mam z głowy. Mam również serwetę do koszyka i koszyk, tak jak mówię, robi się. Także jeszcze chwila i będzie gotowy. I o tych właśnie podstawkach na jajeczka Wam chciałam powiedzieć. Zobaczcie, jakie cudne, jakie śliczne. Jak będą mi pasować nie tylko na jajka, ale również na chrzan i sól. I wykorzystam je sobie właśnie do koszyczka. Cudny ten koszyczek będzie z takimi pięknymi królikami. Natomiast jeśli chodzi o serwetkę, zakupiłam dzisiaj ogromną, klasyczną serwetę. Piękna jest. Kupiłam ją w Mrówce. Kosztowała mnie szesnaście dziewięćdziesiąt. Są różne rozmiary, mniejsze, większe, średnie, podłużne, w zależności jaki macie koszyk. Ja właśnie mam koszyk takiej wielkości, więc ona się będzie delikatnie zawijała i będę mogła sobie układać na tej serwecie, bo ja będę na serwecie układać produkty, a produkty nie będę przykrywać, słuchajcie, serwetką. Niech one będą poświęcone tak jak trzeba. Gdzieś pies szczeka. Jeszcze trzy oddechy, weszłam na chwilę i powolutku kończymy, kochani, vloga. Będę montować, będę edytować, trzeba stworzyć miniaturkę. E, I, i co? I myślę już, co tu będzie na jutro na obiad. E, jutro jest piątek, więc przydałoby się coś postnego. Ryby nie mam, ale coś wymyślę. Może jajko sadzone? Zobaczymy.